Bardzo cieszymy się z tego, że kapituła doceniła nasze starania. Otrzymaliśmy statuetkę w kategorii Symbol dwa tysiące piętnaście za proekologiczne działania.
Symbol działań proekologicznych powędruje dzisiaj również do Energy Invest Group S A. A w imieniu zarządu firmy nagrodę odbierze prezes pan Marcin Orkisz. Kapituła programu postanowiła docenić zaangażowanie Energy Invest Group w popularyzację energetyki wiatrowej. Nie tylko jako ekologicznego źródła energii, ale też etycznej i bezpiecznej inwestycji. O innowacyjnym charakterze spółki świadczy skierowanie oferty do inwestora indywidualnego, dla którego inwestowanie w projekty tego typu wcześniej było niedostępne.
Bardzo jest nam miło, że kapituła doceniła właśnie nasz pomysł na to, żeby prywatny inwestor w sposób odpowiedzialny i bezpieczny mógł wspierać zieloną energię, ale również inwestować swoje oszczędności. Blisko cztery lata na rynku pozwoliło nam się stać dzisiaj liderem tego rynku. Dziękujemy za docenienie nas. Liczymy na to, że to nie ostatnia nagroda. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo.